Dobra, widzowie, to dziękuję wam za odcinek z I mamy tutaj zwierzaków trochę cichej kasy. Tylko 56 tysięcy. Mamy jednorożec. Jednorożca mamy. Mamy jednorożec. Bardzo prosiliście, abym znowu nagrać. Ale może ale nie aż tak prosiliście. Ale ja chciałam bardzo <laughs> nagrać ogólnie, nie wnikać. Bardzo chciałam nagrać tę grę i no. Dobra, tylko 16 biorę jakiegoś oktopusa normalnego i lecimy. Ała, jak mi kości strzelają. Miejsce. Miejsce. A ja nie mogę tutaj, muszę tu. Miejsce. O, i co teraz? No, to tak się odbiera od kasetki. Miejsce. No dobra. Emeraldowa kapibara. Diamentowa żyrafa. Trade, nie wiem o co w tym chodzi. Takie. Kupiłam. I możemy nakarmić, ale nie mam czym. Aha. Okej. Oj. Ej, ja tu mogę bardziej. Ej, ja tu mogę robić, żeby się nowe było. Patrzcie. Six, seven. No dobra. Nie wnikać. Nie ta gaśnica. To się gasi? Nie, nie da się. No. Jak tą gaśnicę się w ogóle używa? Nagrałam? O, nagra się. O Jezus Maria, jak się wylało. Będzie 100% do. Ej, bardzo się już długo to wylewa.
Ja się teraz wywali. O, co? Wow. Się zawaliło. Kura! No to nie stanę coś na domek, bo... Tu mamy psa. Misia jakiegoś. Tu jest pieseł. O, ja nie chciałam piesełka. No dobra, ale kocham piesełki. To jest tylko gra... <gasps> Mamy smoka. Mamy to, widzowie. Mamy smoka. Idziemy ze smokiem. Niestety, a jaka cena ja patrzę na wartość tutaj tych zwierzaków. Co ja z tym smokiem zrobić? No halo. Nie mogę smoka dać, ej.
Prawdziwym czarno-biały mechanik Adam Weber, kierownik, a także trener wybiegów Pan Dakaru. Jego partnerem przy naprawach jest Tomasz
Nie ma. Nie. No jeszcze raz. Smok się nie działa. Smok się jest zepsuty. Będę mogła wyskoczyć przez okno, mam topór. Także. Małpa jestem. Wysoko już i mało to widać już. Pozdro. Jednorożec. Ja nie chcę jednorożca, on jest legendarny. On niedźwiedź. Nie mam jeszcze. Da? Jest, wyskoczyłam przez okno, patrzcie. Ha! Idziemy z misją. A nie da się fajnych jakichś tych wstawić. Podnieść. Jak to nie moja baza? O kurde, to ja ciągle tutaj dawałam? O, to się nie dziwię. Ale nie mogłam dać mitycznego mojego kochanego smoka, widzowie.
A ja chociaż mam niedźwiedzia. Sorry, ale sobie akurat zajadłem chipsy. Ale lag. A znowu to samo. Dobra. No idziemy. Szybko. Trzeba lecieć. Teraz jak znajdziemy jakiegoś mitycznego, to na pewno nie pójdę do swojej bazy. Mamy pająka, dobra, może coś się jeszcze znajdzie. Mamy jednorożca. Dobra, zobaczyłem, to się legendarne. Mamy kolejnego niedźwiedzia. Kolejnego niedźwiedzia. To jest najwyżej, tak? Dobra, weźmiemy tego niedźwiedzia. On się uratował. Misiu. Dobra. Szybko trzeba lecieć na górę. On się szybko pali, ten dom. Jak się wyważy okna, to on tak jakby... Nie ma mojego niedźwiedzia? Jest niedźwiedź mój. Jak tu fabuła pełna. Ale to jest słaba. Usuń. Dobra, to miejsce. Ale lag. Strasznie laguje ta gra. Trzeba posuwać trochę, bo mam 10 na 10. Tego węża trzeba usunąć. Hard.
Podnieś miejsce. I 300 sprzedajemy. I sprzedajemy hop. Dobra, mamy trochę miejsca, ale to bardzo słabe tak niezwykłe, czyli coś usuwamy, bo strasznie słabe są. Dobra, te rzadki to usuniemy.
Zajął słodkiego silnika.
No same legendarne możemy mieć, same. Same legendarne, ale... Dobra, no to jeżeli chcecie part 3, no to pamiętajcie znowu 10 lajków i to na tyle. Bye!
Automatem.